Bensonhurst, Brooklyn, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok.
Bensonhurst, Brooklyn, nineteen fifty-seven.
They bought a, a bike for me, a Schwinn.
Pamiętam, rodzice kupiły mi rower Schwinn.
It was a classy bike.
To był świetny rower.
It was expensive.
Był drogi.
And my father, the first thing he told me, he says, take care of the bike.
I mój ojciec pierwszą rzeczą, która mi powiedział, to dbaj o ten rower. Nie mamy dużo pieniędzy.
We don't have a lot of money.
Ja nie mogę kupić ci innego.
I can't buy you another one. Take care of it, and stuff like that.
Dbaj o niego i takie tam.
One day I went to the corner grocery store.
Pewnego dnia poszedłem do sklepu spożywczego na rogu.
I left my bike outside.
Zostawiłem rower na zewnątrz. Kiedy wyszedłem, już go nie było.
When I came out, it was gone.
Ktoś go ukradł.
Somebody robbed it.
To złamało mi serce.
It broke my heart, and I didn't even want to tell my mother and father that I lost the bike.
Nawet nie chciałem mówić mojej mamie i ojcu, że zgubiłem rower.
My friends one day, a couple of days later, whatever it was,
Moi przyjaciele jednego dnia, może kilka dni później, albo coś w tym stylu, krzyczą mnie: Sammy, jeden blok dalej, przy sklepie z owocami i warzywami, są tam dwaj goście i twój rower jest tam.
yelled to me, Sammy, down the block near the fruit and vegetable store, there's a couple of kids, there's your bike over there.
Ja zrywam się szybko i biegnę do tego miejsca, a tam był mój rower.
I hurried, ran down the block, and there it was. I grabbed a hold of the bike, two kids, both of them older than me, had the bike, and they wanted to keep it.
Chwyciłem rower za kiernie, ale dwaj chłopcy, obaj starsi ode mnie, też go chwycili. I oni nie mieli zamiaru mi go oddać.
End result, I held on to the bike and started fighting with both of these kids.
W rezultacie ja nie zamierzałem rezygnować z roweru, więc zacząłem się bić z nimi obydwu.
They were older.
Oni byli starsi.
When you're that young, uh, a year or two makes a big difference.
Kiedy jesteś chłopcem, rok, dwa robią dużą różnicę.
And uh, I was fighting my ass off.
Ale walczyłem z całych sił, oberwałem trochę od nich, ale walczyłem za ten rower.
I was getting beat up a little bit, but I was fighting for it.
Po drugiej stronie tego sklepu z owocami i warzywami byli ci dobrze ubrani goście, grający w gry hazardowe na ulicy i rozmawiający z podjeżdżającymi radiowozami.
Across the street from that fruit and vegetable store were those guys who were dressed and playing crap in the street and talking to police cars.
Uliczni faceci, część mafii.
Street guys, mafia guys.
Ja nie wiem, który z nich był wtajemniczony, a który nie, ale to byli ludzie z przestępczego świata.
I don't know which one was made and which one wasn't, but they were mob guys. One of them came across and grabbed me and the bike and what's going on?
Jeden z nich przeszedł przez ulicę, chwycił mnie i rower i zapytał, co tu się dzieje.
He seemed to know who my mother and father was and sisters were.
Wyglądał, jakby znał moją mamę, ojca i moją siostrę. Powiedziałem mu, to mój rower, oni go ukradli, próbuję go zabrać z powrotem.
So I said, this is my bike. They stole it. I'm taking it back. And all right, all right, calm down.
Dobra, dobra, uspokój się. On popytał tych dzieciaków trochę.
He questioned the kids a little bit.
Oni się trochę zawstydzili.
They seemed to get a little shy.
Oni wiedzieli, że ukradli ten rower.
They know they stole the bike. They said, well, we got it.
Ale oni zaczęli mówić, nam dali go.
It's ours. And the guy told the kids, go get your fucking father.
To nasz wtedy ten facet powiedział, idźcie po swojego pierdolonego ojca.
If it's your bike, go get your father and bring him over here.
Jeśli to wasz rower, to przyprowadźcie go tutaj. Oni byli trochę zaskoczeni.
They got a little scared.
On momentalnie ich pogonił i oni uciekli.
He chased them. They ran away.
Jeden z facetów po drugiej stronie ulicy krzyknął w naszym kierunku, co tam u was się dzieje?
One of the other guys across the street yelled to him, what's going on over there?
Facet obok mnie powiedział, słuchaj, to syn Katie i Jerry.
He said, listen, this is uh, Katie and Jerry's son, Sammy, right?
Sammy, prawda?
Yeah, yeah, that's my name.
Tak, tak, to moje imię. On mówi, ty tylko popatrz na niego.
He said, look at him.
On się bił z tymi starszymi chłopakami, żeby odzyskać swój rower.
He fought these kids off to get his bike back. He's like a little fucking bull.
On walczył jak mały pierdolony byk. I to przezwisko przykleiło się do mnie jak klej.
That name stuck like glue.
Wszyscy moi przyjaciele zaczęli nazywać mnie Semmy Byk.
All my friends was calling me Sammy the Bull.
Później w życiu, gdy gliny mnie szukały, przychodzili na dzielnicę i pytali, gdzie jest Semmy Byk.
Later on in life, when cops were looking for me, they would come around and ask for Sammy the Bull. That name stuck.
To imię się przyjęło.
I hated it at first, but I've had that nickname all my life.
Na początku go nienawidziłem, ale miałem tę ksywę przez całe swoje życie.
Po raz pierwszy Sammy the Bull Gravano opowiada swoją historię.
For the first time ever, Sammy the Bull Gravano tells his story. This is our thing.
To jest Cosa Nostra.
New York, nineteen seventy-one.
Nowy York, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Mieliśmy swoją ekipę pod przewodnictwem Shorty.
Well, we had this crew under Shorty, and
I jeden facet o imieniu Ralphy Ronga był z nami.
this guy, Ralphie Ronger, uh, was around us, and, uh, he got killed.
On został zabity.
One night I was in Sheepshead Bay in a bar, dingy little bar.
Pewnego wieczoru byłem na molo na statku z barem. Zabrudzony, mały bar.
Most people don't, don't go there.
Większość, przeważnie, tam nikt nie chodził.
It's not crowded at all.
Tam nigdy nie bywało tłoczno. Więc siedzieliśmy tam z Johnny Rizzo.
So I'm there with this guy, Johnny Rizzo, was the main guy in the Gambino family.
On był wtajemniczonym w rodzinie Gambino.
I was friendly with him for a long time.
My byliśmy w przyjaznych stosunkach z nim przez długi okres czasu, ku temu momentu.
We did a lot of robberies. We did a lot of things with him.
Dokonaliśmy mnóstwa kradzieży i różnych rzeczy wspólnie, więc znałem go bardzo dobrze.
And so I knew him real good.
Louis Milito był tam.
Louis Melito was there. My Gumbada Ali Boy was there.
Mój gumbado Ali Boy był tam. Był tam jeszcze facet o imieniu Mikey Mozzarella.
This guy, Mikey Mozzarella, was there. There was a few other guys there.
Było tam jeszcze kilku innych facetów. Facet, dosyć spory facet, wszedł do lokalu.
A guy, a pretty big guy, comes in with a woman.
Z kobietą
And they go stand on the bar to the other end.
i oni usiedli przed ladą, po drugiej stronie od nas.
Like I said, it's dark, it's dingy.
Jak już mówiłem, jest ciemno, brudno. Rizzo klepie mnie po ramieniu i mówi:
Rizzo pats me on the shoulder and says, I think that woman's looking at you.
myślę, że ta kobieta patrzy na ciebie. Ja mu odpowiadam: daj spokój, John.
And I tell him, come on, John.
Po prostu często przekomarzaliśmy się w tamtym czasie, różnymi głupotami.
Because we break each other's balls and, uh, you know, she's not looking at me.
Ona nie patrzy na mnie. My coś powiemy temu gościowi.
And we're gonna say something. The guy's gonna say something.
Ten facet coś powie nam.
Here we go again.
I wszystko jak zwykle dojdzie do kolejnej bójki.
Another fight. Come on, stop breaking balls.
Przestań robić jaja. On więcej nic nie powiedział na ten temat.
Nothing said. We just keep going on with it.
Kontynuowaliśmy rozmawiać o swoim.
Sure enough, Louis Melito tells me, I don't think you're fucking around, Sammy.
Teraz Louis Milito mówi mi: nie sądzę, żeby się z ciebie nabijał, Sammy.
This girl can't take her eyes off you.
Ta dziewczyna nie może oderwać od ciebie wzroku. O, ty też zaczynasz?
Oh, you're gonna start too? No, she's looking at you.
Nie, ona patrzy na ciebie. Ty znasz ją?
Do you know her? I can't barely see her.
Ledwo ją widzę.
And I'm looking.
I ja patrzę, nie, nie znam jej.
No, I don't know her. I don't know this woman.
Nie znam tej kobiety. I ona z facetem.
And she's with a guy.
I co z tego?
Let her look.
Co w tym takiego?
What, what's the big deal? The guy gets up and he's going to the bathroom.
Jej facet wstaje i idzie do łazienki. Znowu nie zwracamy uwagi.
We're not paying attention again.
Ona wstaje i zaczyna iść w naszą stronę.
She gets up and she starts walking towards us. And Rizzo says, look, she's still looking at you.
I Rizzo mówi: patrz, ona dalej na ciebie patrzy. Co więcej, idzie tutaj.
She's coming over.
Idź, zobacz, kto to jest.
Go see who she is. Go say hello or whatever.
Powiedz cześć lub coś. Więc zaczynam iść w jej stronę.
So I start walking towards her.
Kiedy się zbliżam do niej,
When I get close to her, I look at her, got blonde hair, all blown up, short mini skirt.
ja patrzę na nią, taka wystrojona blondyna, w krótkiej spódniczce. W tamtych czasach nie można było spotkać wielu kobiet w takich krótkich spódniczkach.
They weren't that many that back then. This is, back then it was real short, high heels.
Na tamten czas to była bardzo krótka, na wysokich obcasach.
I ja patrzę na nią i nie mogę w to kurwa uwierzyć.
And I look at her, and I can't fucking believe it. It's Ralphie Ronga's wife.
To Ralphie Ronga, żona.
He's just dead a, a week or two.
On zmarł zaledwie tydzień lub dwa temu.
And I look at her and I said, what are you doing here?
Patrzę jej w oczy i mówię, co ty tu robisz? I co to za facet?
And who's that guy?
Ona mówi, Semmy, życie toczy się dalej.
She said, Sammy, life goes on.
Życie toczy się dalej, tak.
Life goes on, yeah.
Ale on nawet nie zdążył ostygnąć.
He's not even cold yet.
Ty nie mogłaś trochę poczekać?
You can't wait a while?
Ona mówi, Semmy, mogę się go pozbyć.
She said, Sammy, I, I could get rid of him. I know the way you used to look at me.
Pamiętam, jak na mnie patrzyłeś.
Me?
Ja? Patrzyłem na ciebie?
Looking at you? Get the fuck away from me.
Spierdalaj ode mnie.
As I'm really ripping into her, hey, I'm so fucking mad.
Jeszcze trochę i ją by rozjebał. Jestem bardzo, bardzo wkurwiony.
This guy starts coming out of the bathroom.
I tu ten facet wychodzi z łazienki.
My friends see him coming over.
Moi przyjaciele widzą, że on nadchodzi. I on naprawdę jest sporym facetem.
He's a pretty big guy. They all get up.
Oni wszyscy wstają. Oni gotowi.
They're ready.
To my.
That's us. They're ready.
My jesteśmy gotowi.
When something's gonna happen, you're in trouble with all of us.
Jeżeli coś ma się stać, ty będziesz miał problem od wszystkich nas. I oni stoją w gotowości.
But they get ready. The guy comes over, he looks a little, he's a little nervous.
Facet podchodzi, widać, że trochę się denerwuje.
What's the matter?
Co się dzieje? Nie ma żadnych dziejów.
No, nothing's the matter.
Zabieraj tą pierdoloną dziwkę i zjeżdżajcie stąd.
Get this fucking cunt, get her out of here.
Póki ty możesz, spierdalaj stąd.
While you can, get the fuck out.
On chwyta ją, oni wstają i znikają.
He grabs her, she, they get up, they leave. The next day,
Następnego dnia ja wracam do domu, a moja żona histerycznie płacze.
I come home, and my wife is hysterical crying. What happened?
Co się stało? Ona odpowiedziała, Ralph Spero zadzwonił do mnie.
She said, Ralph Spiro called me up.
Próbowałeś coś zdziałać z wdową Ralphy Ronga?
You try to make Ralphie Ronga's wife? Get the fuck out of here.
Co za bzdury, ja nic nie robiłem z nią.
I didn't do that.
Kto ci to powiedział?
Who told you that? Ralph.
Ralph. On powiedział, że Junior zamierza cię zabić za to, co zrobiłeś.
He said, Junior's gonna kill you for what you did.
Carmine Persico.
Carmine Persico.
Powiedział ci to przez telefon?
He told you that on the phone. Yeah.
Tak. Przestań płakać.
Stop crying. This is a very technical life that I'm living.
Posłuchaj, to bardzo techniczne życie, które prowadzę.
Tell me exactly what the fuck he said.
Powiedz mi dokładnie, co on kurwa powiedział? Moja żona nie kłamie.
My wife don't lie for shit. She said it exactly the same way.
Powiedziała to dokładnie w ten sam sposób, jak za pierwszym razem. Dobrze, wylozuj.
Okay, relax, relax.
Wylozuj się. Ja idę do sypialni, podchodzę do szafki, otwieram szufladę, biorę broń, wkładam ją za pasek.
I go in the bedroom, I go in the drawer, I get my gun, put it in my pants, go in my car, and I'm on my way to Ralph's house.
Idę do samochodu i ja już jestem w drodze, do domu Ralpha. To brat Shorty Spero.
This is Shorty Spiro's brother. When I get to the house, I go to the house.
Kiedy dotarłem do domu, w ogóle wtedy, gdy przychodziliśmy my do kogoś do domu, wbijaliśmy prosto do środka.
Usually I would walk into the house. It's like, that's how we were, like Goodfellas.
Tak to u nas było.
I would just walk in.
Ja mogłem po prostu wejść, ale ja zadzwoniłem w dzwonek.
But I rang the bell.
Miałem broń wyciągniętą
I had the gun out and behind my back slightly, right by my ass.
za plecami, delikatnie przy biodrze.
So as soon as he came to the door, I was gonna shoot him.
Gdy tylko on by się zbliżył do drzwi, zamierzałem strzelać do niego.
Ale on nie podszedł do drzwi.
But he didn't come to the door. His wife, Ann, came to the door.
Jego żona Anna otworzyła.
Hey, Sammy, what's up?
Hej, Sammy, co tam? Nic.
Nothing. Uh, listen, something came up.
Słuchaj, jest jedna ważna sprawa.
I gotta talk to Ralph.
Muszę porozmawiać z Ralphem.
It's very important.
To bardzo ważne.
Do me a favor.
Zrób mi przysługę.
Just tell him to come to the door.
Poproś go, żeby podszedł do drzwi. Nie, nie mogę.
No, he's not here.
Jego nie ma. Coś się stało?
Did something happen? Because, uh, he left a, a couple hours ago like something's wrong.
Ponieważ on wyjechał kilka godzin temu z wyrazem twarzy, jakby coś się stało? Nie, nie, nie.
No, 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 Ann, there's nothing wrong.
Anna, nic się nie stało.
And I just tell him I was here.
Po prostu powiedz mu, że byłem tutaj i odwracam się.
And I turn around, not a full turn, a half a turn to walk away, and she sees the gun.
Nie całkowicie, tylko na pół, żeby odejść. I ona zauważyła pistolet. On mignął jej na sekundę.
A quick glance of it.
I ona najwyraźniej powiedziała im, że przyszedłem do ich domu, szukając Ralpha z pistoletem.
But she obviously tells them that I came to the house looking for Ralph with a gun. The next thing I get is Johnny Rizzo comes to talk to
Następna rzecz, która się wydarza. Johnny Rizzo przychodzi do mnie, aby porozmawiać.
me. He says, you're set up for an appointment.
On powiedział, tobie zostało wyznaczone spotkanie.
There's a whole story that came out about this that's not true.
Cała historia się rozeszła z tego wszystkiego, która nie jest prawdą. Tobie wyrządzą krzywdę.
You're gonna get hurt. There's a bunch of guys there.
Tam grupa facetów.
You're gonna get the beating of your fucking life.
Ty przejdziesz przez najmocniejszy wpierdol w swoim życiu.
They're really gonna bust you up bad.
Oni cię skatują prawie na śmierć. Ty chodziłeś z bronią do domu Ralpha, bracie?
You went with a gun to Ralph's house, bro? Yeah.
Tak. Oni złamią ci każdą kość w twoim ciele.
They're gonna break every bone in your body.
Nie idź tam.
Don't go there.
Co chcesz, żebym zrobił?
What do you want me to do?
Żebym się rzucił do ucieczki?
Go on a fucking lam? I gotta go there.
Muszę tam pójść. To moi ludzie.
They're my people. Where would I, where would I go?
Gdzie bym się podział?
I always thought I would die early in life or go to prison.
Ja zawsze mówiłem, że umrę wcześniej w życiu lub trafię do więzienia. To była dla mnie rzeczywistość.
It was a reality for me.
Widziałem to w Bensonhurst, Brooklynie, znów, znów i znów.
I've seen it in Bensonhurst, Brooklyn, over and over and over again. And I, I just took it as part of the life.
I ja po prostu przyjąłem to jako część życia, w którym się znalazłem.
If I fuck up, I'll go.
Jeśli coś spieprzę, czeka na mnie śmierć. Może ja przypadkiem pójdę na randkę z czyjąś dziewczyną, nie znając tego czy coś, i po mnie.
Maybe I'll go with somebody's girlfriend or something and go.
Było tak wiele sposobów potknąć się i umrzeć, że ja przestałem się tym martwić.
There's so many ways to go. I stopped worrying about it.
Ja po prostu żyłem.
I just lived my life. I tried to be honorable, not to lie, not to cheat, not to double-cross people, and do the right thing.
Starałem się być szanowny i honorowy. Nie kłamać, nie oszukiwać, nie zawodzić ludzi i robić to, co trzeba. Kiedy oni mówili mi, żeby pójść rozwiązać jakiś problem z kimś na ulicy, pójść popełnić morderstwo, ja robiłem to.
Now, when they told me to go in the street or go on a murder, I did it.
Nie martwiłem się, ani nie byłem zaniepokojony.
I wasn't worried or concerned. It's part of the life.
To była część tego życia, musiałem zrobić to.
I had to do it.
Szykując się na to spotkanie, wiedziałem, że będę skrzywdzony.
Going into that meeting, knowing I was gonna get hurt, it was part of the life.
To było częścią tego życia.
I understood it.
Ja to rozumiałem. Ja powiedziałem sobie,
I said to myself, I hope I just live through this fucking thing.
mam nadzieję, że przeżyję to pierdolone spotkanie.
And if I'm really, really maimed, I hope I die.
I jeżeli naprawdę zostanę mocno okaleczony, mam nadzieję, że ja umrę. Subskrybując, rozwijasz nasz kanał. Dzięki za oglądanie i wsparcie.